Hej, cześć, witajcie. Z tej strony teyrox i zagramy sobie dzisiaj w Minecrafta. I no dawno nie było w sumie. I gramy sobie na serwerze CubeSurv kropka p l. Jest to jest druga edycja aktualnie tego serwera. Jest to serwer inspirowany kwadratową masakrą, chociaż zawiera bardzo wiele zmian. I tak, aktualnie jak widzicie jest dwadzieścia jeden osób. I tak, żebyśmy zaczęli coś robić, to może pójdziemy sobie w stronę właśnie gdzieś tam może. To jest twórca oczywiście, to jest Xander. Jest całkiem sporo osób, jak widzicie. I dobra, znajdźmy sobie jakieś miejsce, gdzie moglibyśmy się osiedlić. No, te czerwone pasy oznaczają, że tu jest, tu się nie możemy być, a tu już jest strefa P V P aktywna. I dobra, więc znajdźmy sobie jakieś fajne miejsce. Ogółem ta mapa jest całkiem spora, bo masz, bo jest chyba, bo dwa tysiące na dwa tysiące albo trzy na trzy, nie pamiętam już. Musiałbym zobaczyć na stronie. <clears throat> I dobra, co my tu ciekawego mamy? Tu nic ciekawego nie ma. Tu są jakieś co? Ogółem szukam czegoś, żeby było gdzieś jakieś góry, kawałek wody obok. <clears throat> Ogółem na serwerze jest też, jest też radiacja, więc jeżeli wejdziemy tam bez skafandra, to więc w przeciągu paru sekund po prostu możemy zginąć. Także jak nie mamy jakiegoś tam dobrego ekwipunku plus tego, plus tego skafandru, więc nie ma co się tam w ogóle wybierać. To jest kurde trochę... O kurde, mamy spadł. To jest wciąż za blisko, mi się wydaje, że spawn dla mnie. Tak więc szukamy sobie dalej. W sumie to wiecie, wiecie co, chciałbym sobie to, to drzewo. Tak, żeby mieć jakiś tam początek zarki, jakieś tam kity, nie kity. Bo siekierkę dostajemy na początku. I te sześć mięsa, ale już dwa sobie zjadłem, bo byłem głodny. Mhm. Kurde, no muszę skoczyć. Wezmę sobie tego, tego dirta tutaj. Będzie jeszcze jedno, czy to koniec? Koniec, okej.
I w sumie, gdzie można by iść? To był lag? Tak, to był lag. Jak widzicie, no trochę D P S spadają, ale to wina jest właśnie yy, może nie tyle co serwera, tylko właśnie od Mojangu, tam plików ich. Bo od wersji jeden czternaście bodajże są takie właśnie róż-, różne problemy z D P S-ami na serwerach, że to jest masakra. Yy, ale dobra, idźmy sobie dalej w świat. Mm, kurczaki to nie. To są takie bardziej bagienne, takie bardziej, nie? Tereny. Mm, takie coś, no nie dla mnie bardzo, nie dla mnie. Mhm. W ogóle na serwerze jest także mapa, więc możemy sobie zobaczyć, w jakim miejscu aktualnie jesteśmy, gdzie są inni osiedleni. Tu w ogóle jakiś domek jest. No może sobie, a to jest chyba wiedźma, nie? Czy nie? Takie domki właśnie miały wiedźmę. Odwiedźmy sobie. A to pusto jest. Dobra. E, to pójdźmy sobie kawałek dalej. Tu w ogóle jakieś są biomy grzybowe, co? Tu grzyby widzę. Pójdźmy sobie wyżej. Zobaczmy, co jest na górze. Hmm, no to też fajny terenek jest. Zobaczmy, co będzie dalej. Co to jest? O, czy to w ogóle jest? Ktoś się buduje? Czy są jakieś, mam jakieś zwidy? Czy to może lagi są? Nie wiem. Ale są dwie osoby. Jest dwa razy Sonia. What the fuck? Ona nawet na serwerze nie ma, więc to są Twitch Lite, jakoś tak, nie pamiętam już, jak to się nazywa. Ale dobra, to nie dla mnie, tu sobie pójdziemy dalej. Tutaj jest jakiś plewo. Pójdźmy sobie dalej. Dobry. Au. Mhm. Może bym gdzieś wypłynął właśnie. Dalej. Zobaczmy sobie. A co jest tu za taka fajna góra nawet? Trochę za, nis-, za niska, ale może akurat.
Najwyżej się później gdzieś dołączę, nie? Do jakiejś ekipy, zobaczymy. Mm-hmm. Ale w sumie piach. Mm. Tak średnio bym powiedział, to tak średnio. W ogóle chyba coś jebło, nie? Chociaż nie, nie. Może tak się wyrenderowało. Mm, a może tam przejść? Kurde, aż się głodny zrobiłem. Yy, oho, widzicie, widzicie? But uciekł do strefy radioaktywnej, nie? Wypił płynu Gola, czyli płyn Gola to jest taka, taki płyn, który pozwala nam żyć w yy, właśnie w strefie radiacji. Ale nie wiem, czy właśnie iść tam bardziej, czy kurde, czy tam dalej iść, płynąć. O, zastanawiam się. W ogóle zobaczmy sobie, co jest na tym, co jest na minimapie. Mm. CubeSurv kropka p l. Włączmy sobie tę mapę. I aha, nie pokazuje mnie jeszcze. Bo jeszcze się nie zaktualizowało, ale mniej więcej zobaczmy sobie, gdzie mogłem pójść. Skoro tu jest spawn. Ja poszedłem w stronę tą. Ym... Dobra, tu widzę, to jest to. Więc jak najbardziej mógłbym pójść, ale w stronę prawą albo naprzeciwko. To płyniemy sobie naprzeciwko. Tam. Zróbmy sobie. Zróbmy sobie crafting bencha. I łódeczkę, to było tak, tak, tak była łódka, okej. A jeszcze weźmy sobie. Weźmy sobie jeszcze, zróbmy z, no, siekierkę. I ewentualnie mieczek drewniany. Okej. Tak, a tam sobie płyn będę miał w sumie kawał, kawał miejsca dla siebie. Tak myślę, nie? Bo tu jest to, tu jest to, tak, tu się zgadza z mapą. No, bardzo ładnie. Zanika nam horyzont za nami <laughs> powoli.
Trochę mało jest tutaj ten ustawiony render distance, bo ja ogółem mam chyba na szesnaście włączony. Jednak serwer nam pozwala chyba bodajże na osiem, czy nawet trochę mniej. Wiadomo, kwestia optymalizacyjnej i tak dalej. No i jeszcze kawałek pewnie mnie czeka podróży. Zobaczymy, co dostałem. Czy mam jakiś kit? Mam kit prezent. Z-, a mam prezent, dostałem fajerwerki. Ym, mhm. Się płynie, się płynie tak w sumie. Muszę wam powiedzieć. Tylko ciekawe, czy mam, czy wląduję tu, gdzie patrzę? W tym miejscu mniej więcej, czy będę musiał się przemieścić bardziej w prawą stronę? Co to jest? Co to jest? Może jakieś wejście jest. Ta, to jest ta podwodna świątynia. Mhm, czyli jestem tutaj. Yy, Czy to jest ta zatoka? Co jest na tej mapie pokazana? Czy to jest po prostu taki brzeg jeziora? Znaczy kurwa tego. No. Dobra, anyway. Okej, cyk. Tylko że zaraz będzie noc. Chyba że dadzą dzień. To musimy gdzieś się szybko przemieścić. To w ogóle tak spoko wygląda, nie? Co to jest? O, jakiś bug. Bug graficzny był. Mm-hmm, mm-hmm. O, widzicie, jednak dali dzień. Chociaż w sumie fajnie, bo tak pograć trochę w nocy. Mm, mm, mm. Co tu dalej mamy ciekawego? Wiem, że tu jest brzeg jeziora. Znaczy, no w sumie to jeziora. Takie duże jezioro. Ale szukajmy sobie czegoś tak pode mnie bardziej. Nie wiem, czy iść właśnie w, w tą stronę. No bo w dół to jest, z tego co widzę, to, z tego co widzę, to jest strefa radiacji. A nie chciałbym, żeby mnie zabiło od razu ta strefa. Mhm. Co to w ogóle się stało tutaj? Czemu to tak wygląda? To jest w ogóle kopalnia. Ale to wchodzić na razie nie będę. Myślałem, że się sypie cała woda.
Dobra, idźmy sobie dalej. Może coś ciekawego jeszcze znajdę. Ale ten render mnie naprawdę trochę, trochę mnie denerwuje. Może ja mam mniejszy render ustawiony? Mam osiem. Daj mi szesnaście. Może będę lepiej widział. To co kurwa jest? No dobra. To nawet, nawet fajna jest ta góra. Nie powiem, że nie. Ale pójdźmy sobie zobaczyć, a tu w ogóle granica jest. Dotarłem do borderu mapy, mapy. Holy shit. Och boy. A ja tam bym widział właśnie, tu jest mm, taka fajna tu, tutaj, o, tu, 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 tu. No, tu. No lis, lipa trochę. Pójdźmy może. Bo teraz w sumie gdzie ja jestem tak naprawdę? Nie widzę. Musiałbym w tego ciastka wyczyścić w przeglądarce. Dobra, pójdźmy sobie bardziej w tą stronę. O Jezu, jak spadnę, jak zginę. Nie, no jednak trochę żyję jeszcze. Trochę. E, dobra. Mm, w sumie to też jest spoko miejsce, nie? Tu bym się rozbudować. Mm, w sumie miałbym taką, wiesz, własną górę dla siebie. Jakbym to ładnie podpisał. Ale zobaczmy, czy coś jeszcze dalej ciekawego jest. Tak, bo na mapie co widzę, to jest taki cypelek i tutaj właśnie takie powinno być takie małe zakończenie tego jeziora gdzieś. No tak właśnie, tak właśnie tam jest. I w sumie to wygląda całkiem spoko. Mhm. To wygląda całkiem spoko. A zobaczmy sobie, co tam jeszcze dalej jest. Czemu skoczę? Skoczę. Jak nie będę lamił. Yy, mapa się odświeżyła. O, właśnie, teraz mi pokazało, gdzie ja jestem dokładnie. Także spoko całkiem. Dobra, teraz mniej więcej widzę, gdzie jestem ja. Jak się poruszam. Sobie tylko wezmę trochę dalej mapę. Tak, na mapie jest w cholerę osób. Tak szczerze mówiąc.
Yy, dobra. Ale wiecie co, tamto mi się podobało w sumie. A dobra, cofnę się. Zaczniemy sobie jakąś, jakoś budować to może. Chociaż zawsze mogę zobaczyć jeszcze właśnie inne, inne miejsce, nie? No ale to, no, wygląda ładnie, nie? Chyba że gdzieś na górze się rozbudować. Mm, tak myślę. Um, hmm. Kurde, nie wiem, gdzie się budować. Czy właśnie tu się w tą w górę wrypać? Czy właśnie zacząć od tam, tamtej strony? Cholera, nie wiem. Nie mam pomysłu. Dobra, ale żeby już tak nie zamulać, skopmy sobie już na początek trochę kobla. Przy okazji potrzebujemy trochę węgla, żebyśmy sobie oświetlili domek w środku, jak i na zewnątrz. No i oczywiście, żebyśmy mieli jakieś światło w, w kopalni. Jak dojdziemy do właśnie jakiejś fajnej kopalni, którą mam nadzieję, że... Oj, to była cofka serwerowa. Oj, lagi. O, aż mi strzeliło woda. Halo, lagi, proszę, proszę przestać. Yy, no, także... No, wiadomo, o co chodzi, nie? Jak jest w kopalni, jest ciemno, to musimy wziąć sobie oświetlić terenik. I tak, co my tu mamy ciekawego jeszcze? Tu jest, że Ksander pisze, co ciekawego może być. Yy, co może być dodane w przyszłych wersjach. Więc sobie możecie sobie na bieżąco czytać. Z takich nowinek. Bo zwariowany znowu wy, wy, wypił płyn Logola. I czy on serio jest właśnie w radiacji? Tak, on jest w radiacji. Z tego, co na mapie widzę. No nie powiem nieźle. Mm, dobra, tak czy siak. Mm, dobra, co my tu możemy sobie zrobić jeszcze?
Yy, dobra, w sumie nie wiem, jak się jeszcze tutaj robi. Yy, zobaczmy sobie pomoc. Znacznik. Mógłbym wziąć znacznik postawić, ale chcę sobie zobaczyć. Yy, to jest... Ma pomoc dwa, muszę coś. Pomoc dwa, pomoc trzy. Yy, jakbym chciał sobie zrobić, założyć swoją wyspę. Czy tam... O cholera, nie to. Czy takie coś tu jest? Chyba nie ma. Ym... Dobra, zróbmy sobie to może jakąś podstawę do właśnie rozwijania się. Chociaż tu w sumie to spoko by było, nie? Robić takie wieś. Albo trochę niżej. W sumie mam pewien pomysł. Połączyć sobie też yy, takim mostem z tym, potem z tamtym, nie? Dobra. Yy, cyk. Zrobimy sobie skrzynkę. A może co ja robię? Dobra. Yy, chesta też sobie postawimy. Sobie tutaj wszystko rzucę. Jak na razie. A w sumie jeszcze mogę sobie zmienić i zrobić sobie kamienne itemy. Zrobimy sobie tak. Może jeszcze jedno. Tak, cyk. Potrzebujemy też toporek. Potrzebujemy również mieczyk. To będzie nasz zestaw startowy. No i ewentualnie możemy zrobić sobie jeszcze motykę na przyszłe uprawy. O ile takowe w ogóle będą. No ale dobra, mamy już taką mniej więcej miejsce, gdzie się możemy osiedlić. I to, tu, tu najprawdopodobniej będziemy się rozwijać w kolejnym odcinku. Ewentualnie pójdziemy sobie gdzieś do kopalni, czy właśnie rąbać drewno, żeby wziąć się rozbudować, żeby jakoś to wszystko wyglądało. Także jeżeli wam się odcinek podobał, dajcie łapkę w górę, skomentujcie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.